Tylko on taki, on jest trochę taki specyficzny. Więc i nie, i nie do wszystkich dociera jego poczucie humoru, nie? Zobaczmy.
Pominąć ten etap, ale niestety... Szczerze, nie wiem, jak w ogóle zacząć ten film, mm, no bo chciałem się przywitać normalnie, ale w sumie zresztą. Pewnie już słyszeliście, było dużo plotek o odejściu z teamu, nawet nie wiedzieliście kogo. E, tą osobą jestem ja. Też mogliście zauważyć, że ostatnio na Instagramie przez dwa miesiące się nie udzielałem. Było to spowodowane moimi prywatnymi e, sprawami. Żałuję,
Czekajcie, muszę Sandra coś poprosić. Sandra. Co tak śmiesznie gada? No, ma taki styl bycia. Ty, Sandra? Siema, Nikoś. Halo.
Jaka eksmasa.
E, byku, czemu telefon mamie zabrałeś?
Lepiej też nie dyskutuj, jasne? Proszę.
Halo?
Bo wiem, że ty chcesz łapać Pokemony, ale mamy już wszystkie.
Halo?
No nie, nie ma wszystkie.
Nikosiu, oddaj telefon mamie. Dobra, idę do, idę do salonu, bo się, bo się to nie uda. Nic, bo dzwoniłem do ciebie, a ten. A Nikoś odebrał. Dobra, słuchajcie, słuchajcie, co Nikoś dzisiaj ten. Przychodzi, przychodzi z jakąś grą i tam w tej grze były jakieś takie samochody chyba można było kupować, no z tego co widziałem, takie samochody. I mówi do Sandry, czy mu kupi ten samochód. No, to jakieś tam mikropłatności są. I ona mu mówi, że już mu dzisiaj kupiła zabawkę. A on tak, to jest coś takiego. Pff, a nie możesz mi tego po prostu kupić i będziesz miała z głowy? A jak mi nie kupisz, to ci będę przypominał. <laughs> Tak na niego patrzę, się <laughs> roześmiałem. Sandra twardo tam, że nie kupuję, no nie kupuję, no. Ale po tym uległa tam po kilku chwilach. <laughs> Ja, to było niesamowite. Tak, pff, nie możesz mi tego kupić, będziesz miała z głowy. Wiecie, takie, takie proste, no po co, po co, ma, po co masz chodzić i słuchać, jak będziesz miała z głowy? Wystarczy, że to kupisz. Więc no nie, to ziomek jest za mocny. Ziomek jest za mocny.
że nie dotrwałem chociaż do roku tak jakby tego projektu, ale mega miło to wspominam i tak jakby będzie mi tego wszystkiego szkoda, ale niestety Odchodzę z Teamu X. Oprócz was tak naprawdę domownicy już o wszystkim wiedzą i stoją tutaj przede mną, więc mogę was zaprosić. Tu ostatnia kanapa z Teamowiczami. I chciałbym po prostu dzisiaj z wami spędzić ostatni dzień w domu i w ogóle z wami.
A brakuje Julii, Moniki i Natsu.
Szkoda, że wszystkich też nie ma, ale Czaro jest Leksiu.
No przynajmniej jesteśmy. Zawsze dla ciebie jesteśmy najwyraźniej.
Więc dzisiaj spędzimy sobie troszkę dzień, powspominamy, jak to było i tak dalej, więc zapraszam was na ostatni filmik, w którym będę.
Ej, szkoda, bo zostało w sumie tylko pięćdziesiąt dni do końca daily, a ty teraz odchodzisz.
No szkoda, że nie skończyliśmy tego razem.
Szkoda. W takim samym składzie.
Ale może jeszcze wpadnie, może jeszcze uda mi się namówić
Nie no, przecież Karol nas,
Wpadnę, pewno
Karola, żeby wpadł.
Karol nas będzie odwiedzał na pewno, nie?
wpada.
To nie jest też tak, że on znika na, na zawsze.
Tak, jasne, że tak.
Tak, tak. No.
Nie wiem, co mam mówić, Boże, szczerze to mega dziwnie mi się stoi przed tym domem.
Ej.
Ja niedawno stałem tu i wchodziłem, przecież ja pamiętam, co niedawno tutaj. Ja, ja znam to na pamięć po prostu, jak my tu staliśmy i rozpoczynaliśmy tą edycję. I było...
Ale była bardzo podobna pogoda, nie?
Tak, było...
Strasznie podobna pogoda była.
Bo <laughs> tylko nie było chmur.
Ale jak nagrywaliśmy trailer, było mega zimno i strasznie ciemno i pamiętacie, ej, ręka wyżej, żebyś wyglądał
Tak.
Ej, ale to w sumie rok, rok już minął prawie równy od tego
jak...
W sensie rok już od kiedy tu mieszkam to na pewno, ale rok daily nie minął.
startu. No.
Ja cały czas pamiętam, jak tu staliśmy i dwadzieścia razy nagrywaliśmy to, że rozpoczynamy drugą edycję
Z jeden raku przesyła dziesięć złotych. Mapy domki beda pod koniec roku albo w przyszłym. Teraz jedynie możesz wyslać cecu do Rosji ci rozkoduja, ale bez sensu wiadomo. Ja zrobiłem w swojej M czterysta czterdzieści i teraz Remusa wydech jest kozak, ale brakuje też mapy na strzały i popcorn, pozdro.
No pozdro, byku. No ale wiesz, też...
Auto shutdown initiated.
Hmm. Najważniejsze jest to, żeby, żeby mieć pewność, że jest to dobrze zrobione, nie? Bo kurwa, no nie wysłałbym czegokolwiek do Rosji, żeby mi kurwa to odesłali, żeby coś tam zrobili, bo wiesz, no jak ci klinknie kurwa silnik potem od tego, B M W powie, że no gwarantaju i tyle, no. I kurwa, no, i- a ta silnik to... Silnik i osprzęt dookoła silnika to jest pięćdziesiąt procent wartości auta, nie? A mi się też potem nie widzi wymieniać silnika za sto pięćdziesiąt koła. Więc no, ja na razie biorę tego, jak on się nazywa, komputer z A C Schnitzer.
Teamu X!
Team X, brawo! I tak.
No i...
I potem było konfetti zostawione na kilka dni i leżało i walało się przez kolejne
Ono dalej gdzieś tu jest.
Tak.
kilka miesięcy.
I wiatr w końcu posprzątał.
No dalej.
Prawda, no te konfetti to jest jedyna pozostałość tamtego. Ej, to też jest, nie, tak? Tak, no.
Proszę bardzo.
To fajnie sprzątacie.
Konfetti oldschoolowy.
Coś pięknego.
Tak, jest, zostało.
Mocne.
Tak zawsze babcia mówią.
Zaczęło się od trailera, nie?
Nie, zaczęło się od tego, że się spotkaliśmy ty, że Patty, Nati, ja, Monia. I ja miałem takie coś tam, że no, że coś tam taki duży dom, a Nati powiedziała, że no, żebyś się przyzwyczaił, bo będziesz tu mieszkał i w ogóle. I jak sobie siedzieliśmy i to były jeszcze takie ławy i my chyba tu spędziliśmy z dwie godziny rozmawiając po prostu o tym wszystkim.
Tak. I się zmienialiśmy y, ten, wybujaniem.
Albo tak, ja w ogóle, ja wam podeślę to nagranie, ja mam nagrane, jak my byliśmy w tych czapkach i coś tam powiedzieliśmy, no za dwa miesiące, wiesz, będą ludzie wiedzieć i tak dalej.
No.
Pamiętacie pierwszą imprezę integracyjną? Ja wtedy sobie rozwaliłem o tą trampolinę tak łeb, tak. I tak miałem całe rozwalone czoło.
Tak! Pamiętam. Albo to co graliśmy w chowanego i my się schowaliśmy w ogóle w garderobie tam na górze.
Tak! Bo na pierwszym spotkaniu Karol do mnie, ej, chowamy się razem? A ja, no dobra w sumie, nie?
No to było. I pamiętam, że dziewczyny tańczyły łap tam. No w sensie, bo ja się tak przyzwyczaiłem do tego domu i w ogóle do was się tak przyzwyczaiłem, że będzie mi dziwnie zmienić otoczenie i ludzi w ogóle na totalnie inne osoby. Tutaj schody, pierwsza fota była A i tak najwięcej,
No dobra, no to sobie odchodzi. Ogólnie ten team tak podupadł przez ostatnie dwa miesiące moim zdaniem. Już takie jakieś chujowe viewsy zaczęli nawet robić.
Ermi. Widzisz, jaki jest wątek?
Tak już chyba pomysłu brakło od, od wakacji. No. Odchodzi. Karol. Pieszko pierwszy. I jestem jedyny, więc nie będzie już